Dzisiejszy odcinek na moim kanale będzie czymś całkiem nowym. Nie opowiem wam o żadnym koszmarnym bohaterze, ani nie zagłębimy się w żadne zakulisowe ciekawostki z horrorów, ale chciałem zaprosić was do quizu na temat pewnego klasyka. Sprawdzimy sobie, jak dobrze znacie i ile pamiętacie z filmu Lśnienie. Oczywiście nie zapomnijcie pochwalić się swoim wynikiem w komentarzu po zakończonym quizie. Kartki w rękę i zaczynamy. Pytania nie będą trudne, więc nie ma się czego bać. Na sam początek bierzemy sobie coś bardzo łatwego, czyli jak brzmiało pełne nazwisko Jacka. Macie do wyboru cztery odpowiedzi. Pierwsza to Jack Torrance, druga to Jack Edward Daniel Torrance, trzecia to John Steven Daniel Torrance i czwarta to John Daniel Edward Torrance. Jestem pewien, że znacie odpowiedź, a odpowiedź to dokładnie John Daniel Edward Torrance. Mam nadzieję, że wszyscy to wiedzieli. Kolejne moje pytanie dotyczy hotelu, w którym działa się cała akcja. Oczywiście chodzi mi tutaj dokładnie o datę ukończenia budowy hotelu, bo też została podana data rozpoczęcia budowy. Macie oczywiście do wyboru cztery odpowiedzi. Jest to 1911, 1909, 1914 i 1910. Mam nadzieję, że już wiecie, jaka jest prawidłowa odpowiedź, bo prawidłowa odpowiedź to oczywiście 1909 rok. To było akurat łatwe, więc za chwilę może coś trudniejszego. Dobra, miało być coś trudniejszego, ale teraz chyba mnie troszkę poniosło. Pytanie brzmi, jak miała na imię sekretarka Ullmana? Żebyście mieli pewność, która to, to zaznaczyłem ją niebieską strzałką. Macie do wyboru jak zwykle oczywiście cztery odpowiedzi, ale to będzie trudne. Odpowiedzi, które przygotowałem, to Sophie, Caroline, Suzy, Megan. Jeżeli znajdziecie odpowiedź na to pytanie, to znaczy, że jesteście już świrami na punkcie lśnienia. Mamy ostatnie 3 sekundki, a odpowiedź to Suzy. Pewnie to wiedzieliście. Mam taką nadzieję. Zapisujecie sobie plusik i lecimy dalej. Następne pytanie będzie dotyczyło, jak zakończy się pewna scena. Mam nadzieję, że doskonale ją pamiętacie. Mała podpowiedź. Całkiem niedawno wrzuciłem tą scenę do jednego z moich kingowych zestawień. Tym razem musicie zgadnąć, co wydarzy się później w tej scenie. Już kiedyś postowałem tą scenę w jednym ze swoich filmów, a cztery podpowiedzi na to pytanie to: Jack zaatakuje Dicka Hallorana toporem, Danny wystraszy Hallorana, Halloran się potknie i upadnie lub Halloran wejdzie do któregoś z pokoi. Macie jeszcze 3 sekundy, a odpowiedź to na pewno już wiecie. Oczywiście Dick zostanie zaatakowany przez Jacka toporem. Jest to bardzo smutna scena i jeżeli jesteś jednym z 5 obserwatorów mojego kanału, to musisz pamiętać, że umieściłem ją w takich najsmutniejszych scenach z ekranizacji Stephena Kinga.
Młody Danny Torrance uwielbiał przemierzać swoim rowerkiem korytarze hotelu Overlook. Pewnego razu zawędrował do pokoju 237. Pytanie brzmi, po co? Odpowiedzi to: szukał swojej piłki, szukał swojej matki, widział tam inne dzieci, chciał pójść do toalety. Młody Danny wszedł do pokoju, który go lekko straumatyzował, a odpowiedź, po co to zrobił, to oczywiście szukał swojej matki. Ogólnie jestem wielkim fanem gry aktorskiej tego młodego aktora i to oczywiście nie jest ostatnie pytanie o niego w tym quizie. Przypomnijcie sobie scenę, w której Grady, niosąc alkohol, wylał go niechcący na Jacka Torrance'a. Pytanie brzmi, jakim alkoholem Grady oblał wtedy Jacka? Absyntem, wódką z kolą, martini czy adwokatem? Zastanówcie się dobrze, macie bardzo dużo czasu, a jest to jedno z ostatnich pytań. Odpowiedź oczywiście brzmi, że Grady oblał wtedy Jacka adwokatem. Przypomnijcie sobie później scenę w łazience, w której Grady mówi Jackowi, że niestety oblał go adwokatem, a on jest skłonny zostawiać plamy. No i tutaj się chyba znowu wylosowało trudne niestety, bo musicie przypomnieć sobie, jakie kolory były ulubionymi Wendy Torrance. Cztery podpowiedzi to zielony i biały, złoty i czarny, różowy i złoty, żółty i biały. Zastanówcie się dobrze, bo gdzieś tam Wendy o tym wspomniała i jest to trudne do wychwycenia, ale możliwe. Odpowiedź na to pytanie to oczywiście różowy i złoty. W sumie fajny zestaw kolorów, ale nie pasuje mi do niej bardziej jakiś czarny i zapłakany może. Chyba każdy przyzna, że Jackowi nieźle odwaliło podczas pobytu w hotelu Overlook, więc teraz wszyscy przypominamy sobie, ile w tym czasie zabił osób. Odpowiedź do tego pytania to 4, 1, 0 lub 2 osoby. Zastanówcie się dobrze, bo zaraz kończymy quiz i trzeba zbierać punkty. Nie ma już miejsca na żadne pomyłki. Odpowiedź to oczywiście niestety jedna osoba i był to biedny Dick Halloran, którego śmierć pokazywałem w poprzednim pytaniu, albo w którymś z poprzednich. Przypomnijcie sobie teraz jedną z najpiękniejszych scen otwierających i przypomnijcie sobie, jaki samochód zasuwał po drodze. Czy był to Volkswagen Garbus, Chevrolet, Jeep, a może Mustang? Pamiętacie, jakim samochodem rodzina Torrance'ów dojechała do Overlook? Jeśli tak, to na pewno wiecie, że był to Volkswagen Garbus. Mam nadzieję, że wszyscy to zgadli, bo naprawdę już kończymy i nie ma miejsca na najmniejszy błąd.
Uwaga, ostatnie pytanie w quizie. Wszyscy wiemy, że młody Danny miał wyimaginowanego przyjaciela. A teraz waszym zadaniem jest napisać, jakie miał imię. Czy był to Max, Tony, John czy Oliver? Podpowiem wam, że mieszkał w jego brzuchu. Kurczę, mogłem z tego zrobić pytanie, ale dobra, nieważne. Odpowiedź na to, jak miał na imię, brzmi oczywiście Tony. Tony to był wyimaginowany przyjaciel, którego mógł widzieć tylko młody Danny. Okej, dziękuję wam bardzo za zabawę. Chciałem spróbować stworzyć jakiś fajny quiz na YouTube'a, zobaczymy, jak to siądzie. W przypadku moich liczb wystarczy, żeby było 5 odtworzeń, jedno polubienie i 0 komentarzy. To da mi oczywiście motywację do tego, żeby stworzyć kolejny quiz, na który z pewnością ta jedna osoba <laughs> będzie czekała. Dzięki serdeczne, mam nadzieję, że wytrzymaliście aż do tego momentu. Jeżeli tak, to bardzo proszę o lajka, subskrypcję i faktycznie napiszcie w komentarzu, czy da się w ogóle bawić w coś takiego, czy raczej pomysł całkowicie z dupy.